Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Omen i zapraszam Was oczywiście na Mistrzostwa Świata tu, o tak, na Mistrzostwa Świata World of Tanks The Grand Finals 2015 w Warszawie już w ten weekend. Moi drodzy, taka krótka informacja, mniej więcej co na Was czeka. 25-26 kwietnia w hali Expo 21 przy ulicy Prądzyńskiego w Warszawie, jeśli ktoś jeszcze nie wie. W sobotę drzwi dla publiczności otworzą się o godzinie 11:30, o 11:45 odbędzie się ceremonia otwarcia, zaś pierwsze pojedynki planowane są na godzinę 12. Pierwszy dzień rywalizacji zakończy się o godzinie około 21, czyli tak naprawdę od południa do wieczora. Po sobotnich walkach grupowych, drugi dzień zawodów, niedziela, to rywalizacja pucharowa. Publiczność zaproszona jest od godziny 11, a początek rywalizacji przewidziany jest na godzinę 12. Finałowy pojedynek pomiędzy dwiema najlepszymi drużynami o tytuł Mistrzów Świata World of Tanks planowany jest na 19:30. No i tak, to tyle takich informacji, jeśli chodzi o jakby nie kalendarz, tylko harmonogram. Cóż jeszcze? Poza obserwowaniem rywalizacji 12 najlepszych e-sportowych drużyn globu, publiczność może liczyć na prawdziwą moc atrakcji. Dzięki współpracy Wargaming z Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie przed wejściem będą stać dwa prawdziwe czołgi T-34-85, czyli popularny Rudy, w malowaniu właśnie Rudy, oraz M4A1 Sherman. Obie załogi posiadać będą, przepraszam, <laughs> obie jednostki będą posiadać załogi, które pomogą w robieniu zdjęć, a także przedstawią ciekawe fakty historyczne związane z tymi dwoma czołgami uznawanymi przez historyków za zwycięzców II wojny światowej. Odwiedzający będą mogli zdobyć unikatowe gadżety i przedmioty do World of Tanks od firmy Wargaming, jak również akcesoria i sprzęt od firmy Gigabyte, HyperX oraz Razer. MGT-20, oficjalna ciężarówka wojskowa Wargaming, będzie usytuowana wewnątrz, słuchajcie, wewnątrz hali Expo, a nie na zewnątrz, w środku. Wyposażona w 14 komputerów, zaoferuje wszystkim chętnym turnieje w formacie 7x7, czyli dokładnie tak, jak rywalizować będą drużyny e-sportowe. Będzie to idealna okazja, aby zaprezentować swoje umiejętności. Partnerzy wydarzenia będą mieli własne stoiska na mistrzostwach. Red Bull zaoferuje turnieje i rozgrywki w World of Tanks Blitz na iPadach. Musterbrand pokaże pełną linię ubrań inspirowanych World of Tanks, a w strefie Pay Safe Card odbywać się będą quizy wiedzy o World of Tanks i historii wojskowości z nagrodami. Także, no moi drodzy, to tyle. W skrócie to była akurat informacja prasowa, którą odczytałem Wam do kamerki. Taka moja forma zaproszenia. Czasu pozostało niewiele. Mamy już, <laughs> w sumie ja to nagrywam w środę wieczorem. Mam jednak nadzieję, że zdążycie to obejrzeć i jeśli ktoś jeszcze nie był przekonany, to przekona się do tego, że warto być z nami, warto przyjść, warto się pobawić. Mówię Wam, naprawdę będzie masa atrakcji, też będzie na pewno masa ludzi, fanów czołgów. Zapowiadało się już kilku community kontrybutorów, także myślę, że no, jest dla czego i dla kogo ewentualnie przychodzić, także no, jeśli macie, o ile jesteście z Warszawy, to naprawdę nie jest to wielkie wyzwanie podjechać sobie gdzieś tam w okolice Dworca Zachodniego i przyjść. Jeśli jesteście spoza Warszawy, to wciąż myślę, że warto może chociaż na ten jeden dzień po prostu sobie wpaść, jakieś wyciągnąć gadżety, nagrody, a przede wszystkim dobrze się bawić w czasie finałów. Ja zapraszam w imieniu swoim, na pewno w imieniu innych chłopaków CC. Będziemy się starali również tam tworzyć jakieś rzeczy dla Was, konkursy, jakieś zabawy, no tak, żeby po prostu coś się działo, żeby każdy miał szansę wygrać i żeby każdy miał szansę po prostu spędzić dobrze czas. Także myślę, że tego mogę życzyć Wam i sobie. I co? Widzimy się w weekend, mam nadzieję. Także do zobaczenia.